Siemanderko. Tu takie piękne rzeczy Kubuś wyłowił. No to co, zaczniemy od tego kapitana Haka.
Oczywiście.
Ola.
Jest ważenie, jakby ktoś nie wiedział, co robimy, ważymy.
O! Ważymy. Uwaga. Ła, piękny hak.
O, może tak.
Ja wyczyściłem go tutaj to oczko.
A, dziurę mu wyczyściłeś.
Ale luks. No to co?
Ile obstawiamy?
No obstawiamy. Ile?
Hehe, 15,5. Sylwan przelicza teraz, tutaj waga 16.
16.
No dobra.
Uwaga. Nie. 13.
No dobrze. No.
Nie, dobra, pierwsze się...
Nie, no dobra, 13, tak?
16, no.
16.
Uwaga.
16 900.
<laughs>
Prawie 17. No dobrze, żeś nie zmienił zdania, no.
Pierwsze się do dziennika się.
A, bo ty już tak długo trzymałaś i coraz lżejsze się stawało, zamiast coraz cięższe.
16 900.
80 nawet, to już prawie 17.
80? Tak.
16 980, prawie 17 kilo.
Wytrzemy to jeszcze.
No gratulacje w takim razie.
Ale piękne.
A coś tu jest napisane, jakiś, o, jest tu jakieś bicie. Weź słońce odsłoń. 59.
Zaraz, zaraz.
Nie, 69. 59. Nie wiem, co to znaczy.
Kurczę, 69. 59.
No.
A tu jeszcze co?
Nie, tu nie ma nic. Chyba że jest, ale nie wiem.
Chyba może jesteś. Nie.
17 kilo, wujku.
Zachodź, wujku, tu. W nowym roku.
Ja powiedziałem 15.
Tak? A to też byłeś blisko.
Ale gdzie powiedziałeś, jak nie było cię tu?
Wujek sobie...
Wczoraj mówiłem, że 15 kilo.
A wczoraj, wczoraj.
No, nieudokumentowane jest, no.
Wujek się pojawił w nowym roku.
Tak, wujek się w nowym roku. Witajcie, siemandero.
Powiedz coś widzom,
Siemano.
<laughs>
powiedz coś widzom w nowym roku.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
O, proszę bardzo, kulturalny człowiek.
Pięknie, pięknie, no. <laughs> A jak?
No to mało się to pomyliłem.
Ale słuchajcie, jest taka rzecz, że no, aż szkoda to na złom wywozić.
No. No.
To co tu będziesz robił?
No może jakąś licytację.
Wyciągarkę będziesz robił?
Nie, może jakąś licytację zrobimy.
A, że to
No.
jako eksponat?
Jako eksponat i licytację. Oczywiście pieniążki pójdą na karmę dla psiaków.
A, no to pięknie, no.
Dla krokodylków lubię.
Jest lisek,
<laughs> Są dwa bąble.
jest bąbel.
No to czekaj, no to cena wywoławcza
No, w złomie by to kosztowało 20 zł, tak średnio licząc, nie?
No, no, no.
No to jest cena wywoławcza
29.
No, cena wywoławcza 30.
29,99.
Cena wywoławcza
Jak w Kauflandzie. 29,99.
Wujek ma doświadczenie w handlu, w Kauflandzie. 29,99.
9. I jeszcze 9.
<laughs> Koma 9.
9.
9.
No i dobra, no dobra, niech będzie. Ale ważymy dalej, przechodzimy dalej do ważenia. A to płytkę mamy tutaj. No to płytka, ale płytka ze stopką. To już jest zmyłka.
O, dobra, będziemy.
No, hops.
Ojej, jakie to cię.
A.
Daj, daj, daj.
No, to stopka to z 5 kilo będzie.
Proszę państwa.
No, brać.
5 kilo.
5 kilo całość?
Tak.
No chyba żartujesz, wujku. To jest dobre 9,99.
No weź.
<laughs>
5 kilo.
Stop!
A Sylwan?
A, wyzerować to.
A ja... Stop! Rzuć to, to proszę rzucić to na...
Asfalt.
<laughs> Proszę rzucić to. <laughs>
Asfalt. To teraz będzie 4,5.
Teraz spada wartość odżywcza.
Nic nie spada, nic nie spada, tylko błoto. Wiesz, jak się złom rzuca?
Tak.
O, jeszcze
Asfalt.
Z łokcia.
patrz, jeszcze to.
<laughs> Z łokcia trzeba
Zobacz. To ten łokieć jeszcze musi być tak. O!
podkręcić.
Taki podkręcany.
<laughs>
Taki, tak bym rzekłbym taki rogal.
Z pół <laughs>
Jak Chuck Norris z pół obrotu.
Dobra. Ile? Ile?
5 kilo.
9,99.
8,50.
Dobra, chyba wygrasz. 9700. <laughs>
O kurde.
Wujku, dawno nie ćwiczyłeś chyba.
To dawno nie ćwiczyłem, kurczę, na sztangach.
Dobra.
I dlatego mi się to co widzi lekko pomyliło mi.
Tak, to ci się pomyliło ci się po prostu.
Piękna, piękna płytka.
Zdarza się. <laughs>
Oczywiście z tym, jak się to, ze stopką, z nakrętką, ze sprężynową podkładką i ze śrubą.
Ze stopką, kompletna. Tak, wymieniłeś wszystkie elementy teraz, tak.
Czyli tak, podkładka, stopka.
Kurwa ma.
Stopka składa się z podkładki sprężynowej, z podkładki metalowej, z nakrętki i śruby.
Tak, jest. I śruba z płaską głową jest.
Śruba z płaską głową, bo ona wchodzi tutaj w to
O, patrz, jak ładnie wchodzi.
szczelinę.
To widać, jak ładnie wchodzi ona. Tak jest.
Ten kanalik.
Dobra, teraz co?
<laughs> Co jeszcze ważymy?
Tu mamy takie piękne artefakty.
A, to wkręciki.
No to już niejednokrotnie ważyliśmy.
<laughs> Niejednokrotnie, tak, ale tamto są dopiero rzeczy, nie?
Pręty ważą różnie.
Różnie, nie?
Zaraz. Proszę tutaj nie palić, bo to jest zakaz palenia.
A ja jestem na powierzchni dla przestrzeni.
Proszę nie palić w sadzie, bo drzewkom szkodzi dym z papierosów.
Ale wujek jest na powierzchni. <laughs>
Ja jestem powierzchni.
<laughs> Na powierzchni.
Proszę pana, tu jest zakaz palenia na tym obiekcie.
Całkowity.
W ogóle nie piszę.
Nie.
Zaraz będziesz miał karteczkę, proszę opuścić obiekt. Dobra. W nowym roku jeszcze masz przekazanie.
Ulgę.
Szanowni widzowie, jest jeszcze zapytanie.
Ulgę.
Czy wujek Murza Sichle może palić w ogrodzie?
O, i tutaj ja myślę, że widzowie wesprą
Papierosa oczywiście.
No najlepiej to drzewka powycinać i nie
wujka.
Jak
będzie ogrodu.
No właśnie.
będzie za więcej, będziesz mógł. Jak mniej, nie będziesz. No niestety. Widzowie rządzą na kanale.
Tak, dopasuje.
No teraz tak jest.
Wujek się dopasuje, tak?
Ja się muszę dostosować.
Panie, waż pan to, bo to...
Trochę to
O, ale
O.
piękny dźwięk.
cymbalistów było wielu.
Tak? Zobaczymy tą. Ta będzie miała inny.
No pewnie wyższy. Wyższy dźwięk jest.
A ten gwóźdź
Programu.
Góźdź.
To jest
programu
O,
gwóźdź.
też inny.
góźdź.
Dobra.
To jest gwóźdź programu.
Płaski.
Gwoźdź i też wkręty to były 45,
Coś takiego. Do pół kilo dochodziły?
znaczy no 450 do
No.
350 gram.
500, tak.
Masywniejsze takie do 500, z grubszą główką.
Dobra. No to co, nie będziemy, bo to...
Sprawdźmy po prostu. 440.
Kurwa ma. Za przeproszeniem.
500 <laughs> jest! O, jest grubszy.
O, ten grubszy.
<laughs>
A bo to są dwa rodzaje.
Ten trochę ma tutaj.
O, ten, a bo z rdzą jest.
Jest rdza. I ten gwóźdź, i ten piękny gwóźdź.
Lekko zamulony.
Ten gwóźdź programu.
Góźdź 2700.
Proszę.
Gwóźdź programu.
Znaczy 275.
270. Dobra. I teraz tu mamy piękne rzeczy. Piękne rzeczy. Tu chowamy to oczywiście.
Chowaj, panie, chowaj.
Tu już nie ma, bo tu takie jest złom. Proszę, tu dzieło sztuki złomiarskie.
A co to jest właśnie? Co to jest za... Ja! Czy to jest Sasquatch?
Nie.
<laughs> Nie.
To jest korona dla tego futrzaka takiego z Afryki.
Futrzak z Afryki.
Król Julian.
Julian. A, faktycznie! To jest jego korona.
To jest jego korona.
<laughs>
Weź to mi nie pasuje na koronę.
Znalezione. Tak, to jest korona jego.
<laughs> Może wujek chciałby przymierzyć koronę.
No to, no wiem, no to znaleźliśmy to.
<laughs> Nie, nie, nie.
No i co, bierzmy tutaj.
Nie wiem.
Ile waży? Ile waży?
Ile waży ta korona dla Juliana?
Zaraz, korona.
A, 4 kila.
Matko Bosko. 3,5.
3,5. Dobra, ja mówię.
Ten jak waży.
3 3700.
Się rozdrobnił.
3,5.
Ale czekaj, bo była niestarowana. Niestarowana waga była.
A, kilo.
Staruj.
A.
Staruj, panie.
Zresetować trzeba.
<laughs> Zresetuj system, tak.
Już, już, już. Weźmiemy na czarne, bo widać.
W kamerce widać czarne lepiej.
A w nocy?
O, dobra.
<laughs>
A w nocy to mu podświetlone.
4,5.
No, kilo się pomyliłem.
Wow.
A, <laughs> forma, forma jest.
Proszę państwa, to dzieło sztuki też na licytację.
<laughs> Paszcza Tutenchamona.
Korona króla Juliana.
<laughs> Juliana. Luliana. Lulian.
Korona króla Juliana.
<laughs> Ale to jaka cena wywoławcza?
Pięknie. Cena wywoławcza
29,90.
20 zł.
O, dobra, 20.
No bo niestety to kosztowało pracy podocinać tych tarcz do kątówki.
19,99.
To Wkręty piękne i tu śruby takie ładne.
I pa ile wkręta poszło na zęba. Ale ktoś to miał łeb.
Znaczy nakrętki takie piękne.
Miał łeb.
Dobra. Op. Tutaj nie ma. A, Tu, proszę państwa, dzieła sztuki.
Tutaj już. No tutaj, proszę pana. <laughs> Dzieła sztuki.
Tremblinki.
Proszę.
Ła.
Koło zamachowe.
Koło zębate do sieczkarni.
No.
Jeszcze, jeszcze Zośką.
To na złom nie idzie. Zośka? No znam Zośkę.
Zośką, no i co? Proszę.
Waga, waga. Waga, waga.
4.
5,5.
5,5 wujek.
Tak.
6.
No dobra. <laughs> 6,5.
No, kilo się pomyliłem.
Nie, no wujku, to kilo jest coś nie do wagi.
Bo ja w ogóle jestem nie do wagi.
To piękne koło, co na licytację też?
No ale to razem z tamtym chyba, nie?
No to na razie tu odłożymy. I to jest jeszcze do tego. To jest też z sieczkarni.
A to nie jest sękacz?
To jest sękacz. I te tryby z sieczkarni to były prowadnice do snopka. Jak się kładło, to wkręcały ten
Po prostu podawało te słomę.
Tak, wkręcało dalej te i źdźbła słomy. I
5 kilo.
4,5.
O, <laughs> wujek niedowaga znowu.
To będzie 4 kg.
O,
A ten będzie cięższy, bo ma co?
Fajkę.
Fajkę ma.
Dobra. To ten 4, a ten 4,5.
No to ja powiedziałem 4.
Macie, znacie swoje?
5 i 5,5. Wujek 4, 4,5. Dobra, po pół kilo tam no. 4,5.
No, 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 prawie.
4, 6.
4600, no.
Jest. To kto wygrał?
No, Ja mówiłem 4,5.
Ja 4 mówiłem.
A ja 5 mówiłem.
No.
No to wygrałem o te gramy tam, nie?
No te
O te
No to
gramy, no.
gramy.
4,5 to ty wygrałeś.
No to ja wygrałem.
A nie, wujek wygrał!
Ja wygrałem, tylko 10 deko się pomyliłem.
A to 4,5.
<laughs> 10 deko się pomylił.
To jest będzie 5.
To będzie 5,20.
5,5. 5,100.
Tak.
5.
Prawie 5,20.
5,20.
No nieważne, no każdy wygrał po razie.
Dokładnie, bez problemu.
To jest też
<laughs> Jest sprawiedliwie.
do tej sieczkarni to.
No.
I nie wiem,
A to nie jest do sieczkarni?
czy to jest chyba też do sieczkarni.
To też jest do sieczkarni.
Raczej chyba tak.
A, ale to jest eksponat.
Dobrze, dobrze, pomalutku, na razie wszystko po kolei.
<laughs> Wujku, nie wyrywaj się.
Nie wyrywaj się.
<laughs> Zara będzie.
Zaraz będzie.
Zaprezentujesz.
Dojdziemy, zaprezentujesz ty.
<laughs> Tak, tak.
Proszę. No.
4.
No, no.
No, 4, no 4, 4. No 4,5.
A.
5 kg.
Wygrosz.
4,5.
Wygro. 5 już jest, już widzę, że 6 jest prawie. 5 600.
5 600.
No znowu o kilo się pomyliłem.
To jest.
No to...
No, proszę, wujku, zaprezentuj, bo rwałeś się.
A to jest po prostu taki hamulec stosowany do wozu konnego, ręczny hamulec.
<laughs> Ja!
Wsuwało się po prostu pod koło, jak był furman napierdzielony.
Proszę podać prawidłową nazwę.
<laughs>
Łyżwa.
Brawo! Łyżwa.
To jest łyżwa.
Ja!
Do tej łyżwy miał zastosowanie jeszcze łańcuch.
Tak. Lub linka.
Ale no linka to już było takie nowoczesne. Łańcuch był. I ta łyżwa była zawieszana na burcie.
Tak.
Na burcie, czyli jak się tam lotry.
Na lotrze.
Burta to się nazywało w wozie konnym lotry.
A czy jeden był używany, tylko hamulec wystarczał?
Jeden, jeden.
Czy...
Zależy i dwa mogły być też.
Mogły być i dwa.
Ale jeden, prawidłowo jeden.
Wystarczał.
I to było obowiązkowe.
Aha. Ja!
Obowiązkowe był ta łyżwa i obowiązkowa była wieczorem lampa.
Oświetlenie.
A, no, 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 lampa.
I to były lampy czerwone.
Ja widziałem te lampy, no. No od tyłu czerwone, no nie?
Te szkła miały czerwone.
Żeby widać było z tyłu, a z przodu?
Z przodu to koń widział.
Koń świecił oczami.
Przodu to świecił koń.
No, noktowizory założył.
<laughs> A czy była obowiązkowa kontrola trzeźwości?
Nie.
Nie. Czyli <laughs> tylko konia sprawdza.
Ale konia tylko sprawdzał.
Jeszcze a propos trzeźwości. Nawet było tak, że nie było kontroli kierowców ciągników.
O.
No bo nie było.
To można było jeździć do woli.
No bo powoli jechali.
Furmanki, ciągniki.
<laughs>
Teraz się to wszystko pokończyło. Nie ma już takiego czegoś.
Pozmieniało się cholernie.
Nawet na hulajnodze musisz trzeźwy.
A no, a jak nie?
Dobra.
Waga, waga, waga.
Uwaga.
Dobrze, że z buta można chodzić jeszcze po pijaku.
3,5.
3,5 wujek mówi.
2,9.
Widzicie, jak Sylwan wprawił w drgania tutaj materiał, żeby
Turbulencje lekko weszły tam.
<laughs> wtedy lepiej czuje złom. No, dwa, nie. Dobra, niech będzie, że... A ty ile powiedziałeś, Sylwan?
2,9.
3,5 ja powiedziałem.
No to 3200.
Zmieniam decyzję, jeszcze mogę.
<laughs> Ostatecznie.
3200.
Ja powiedziałem 3200.
To ja 3.
Dobra.
Ja 3,5.
Ła!
3,8.
Czyli wujek wygrał znowu.
A, jest wujku siła.
30, 34 deka ma.
Wujku, co jak co, ale na łyżwach to ty się znasz.
No już warto.
<laughs>
To jest zbiorniczek naczynko wyrównawcze. Wujek będzie się znał, bo on jest z dziedzin tych hydraulicznych.
Do CO. Zbiornik wyrównawczy do centralnego ogrzewania. No, po prostu to jest zapas wody.
A.
Dobra. 5 kg.
W układzie otwartym.
W układzie SI.
Wujku, sprawdź, ile waży. <laughs>
O kurczę, no to gdzieś 4 kilo.
A z kamieniem w środku to będzie <laughs> 6 kilo.
Ja 5. O, 5,5. Tylko jeszcze czekaj, bo jak przyciskam to.
A to tam jest taki przycisk tara. Nie musisz wyłączać i włączać.
No tara, ale
Zamazały się nie wiadomo który to.
ja nie widzę już tu.
Aha, no. Wyblakło już. Można kłaść.
4 kilo.
No tu można na tej wadze sobie pamięć, ale ja nie widzę, gdzie te przyciski.
Pamięć mięśniowa. Już pozapominaliśmy wszyscy, a to jest 600 wygrałem.
Kur...
<laughs>
Teraz to się pomyliłem o 2,5 kilo ponad.
Nie, to już przesada.
To już nie wiem, to już...
Ta piękna łyżwa
Też jest na licytację.
na licytację. 20 zł.
20 zeta, nie?
To nie.
To na złom. A to co to jest?
I to jest piękne. A to jest, o, tu wujek będzie wiedział też, co to jest.
Po prostu to jest tak zwana podkowa, tak prosto. To się po prostu stawiało do kuchni węglowej i to po prostu można było zrobić z tego ogrzewanie.
Tak.
Aha.
To się podgrzewało w kuchni i ciepła woda krążyła.
Tak. Na grawitacji.
No, po
Tak zwana, na tak zwanej grawitacji.
kaloryfery to wszystko było naskręcane.
Wow. Mądre rzeczy.
O, gwinty są tu.
Mhm.
Się skręcało.
I to przekroczy 30 kilo? Nie. O!
O, to będzie 20 kilo.
Wujek 20 mówi. Ja mówię 19, żeby...
O, patrzcie, tu jeszcze jest opalona rdza. Widać jeszcze, o.
A, jest okopcone jest. No, nie będzie tego widać na filmie, bo jest cień.
Okopcone.
A jest, widać, dobra, widać.
No, dobra. Teraz ja.
Wujek 20, ja 19.
O, to będzie z 28 kilo.
28.
Wagę mamy do 30.
Do 30.
Niwelowane.
Jak powyżej 30 ona czuła, jak będzie
No to zaraz zobaczymy. Jaka czułość.
Nie.
21.
21.
No, kilo się pomylił.
Ale to już przy takich gabarytach to jakbyś zgadł.
To już jest, tak, to już norma.
Wujek wygrał. I chyba to ważenie całe wujek wygrał.
Czyli ta podkowa nie idzie na sprzedaż, bo to już na złom.
<laughs> To na złom, tak, tak.
No i co? Co tu jeszcze mamy? To już ważyliśmy tego kreta, ale możemy jeszcze zważyć raz.
A, kret.
Tego kreta. O, jeszcze jest ten kret do przebijania w ziemi.
Pod sufitki. Nie, do ziemi, do...
Czyli to jest głowica, nie?
Głowica.
Głowica pod drogą się przebijali.
Głowica. Głowica do kreta. Proszę, ile?
No.
A już nie pamiętam, ile mówiłem.
A ja wiem.
Ja już też zapomniałem.
6 kilo.
5,5.
Ile, Sylwan?
Ja mówię 5,5.
Ja 6.
4800.
O.
Ła, kurczę.
5800, 5800. Czyli jesteśmy po środku, no.
Czyli co? Wujek wygrał.
Wygrał, tak.
Najwięcej miał trafionych, takich w pobliżu.
Tak, tak.
Trafiony, zatopiony.
Zatopiony, <laughs> tak. Gratulacje, wujku. Dostajesz ode mnie uścisk dłoni.
Dziękuję, dziękuję.
Tak, ta głowica też na licytację.
<laughs>
Wujek mówi, że to jest bardzo droga rzecz.
Pewnie, że tak.
No to 19,99.
No,
<laughs>
Ile, wujku, to cenisz takie coś?
no 39,99.
O, <laughs> drogie rzeczy.
To ma gwinty, bo to jest do wkręcania do rury takiej, nie?
Ludzi. A.
Tak, no, po prostu się podjeżdża.
I tu też się wkręca, to można przedłużyć.
Przedłużka tam.
I tak można, i tak można.
Tu przedłużyć można, a tu można, tu jest gwint do przedłużenia, a tu jest do wkręcenia.
Tak zwana przedłużka to.
<laughs>
Jakąś mufę.
Dobrze, no piękny, piękny odcinek dzisiaj nam tutaj wyszedł złomowo-rekreacyjny. Dowiedzieliście się wielu rzeczy ciekawych od wujka, od Sylwana, technicznych i biologicznych. Także dziękujemy bardzo za...
Ale jeszcze, ale z tego to coś można zrobić, jakieś złomowe dzieło sztuki, nie?
A jeszcze, czekajcie. Można zrobić. To jest tarcza, tutaj jest sękacz.
No jakieś na przykład
Na tych, tutaj Mikołaja można posadzić na saniach.
Można.
No nie można?
Ale to jest i zasanki.
Można. Zasanki może robić.
Pewnie.
to musiało tak chodzić.
O! Ale to nie, to też by musiało takie być, jak to. To gdzie...
Tu też musiały być skośne zęby, nie?
To gdzie indziej to zachodziło, nie?
Nie, nie, nie.
To gdzie indziej chodziło. Tu też musiałyby być Skośne, nie?
Też skośne powinno być, tak, tak.
Tu jest za prosto. Nie, nie dałoby rady.
Nie dałoby.
Musiałoby.
Nie od tego.
Nie od tego.
Nie, to jest inny układ. To jest układ warszawski.
Czyli Stop, panowie.
Układ warszawski. To.
Tam było koło zębate, takie malutkie. Do tego.
Mniejsze, żeby taki ślimak Tak zwany.
Mniejsze był. Taki ślimak. Właśnie. Coś takiego jak to.
No.
Tylko z zębami.
Wygooglujcie sobie.
No. Ale to też od sieczkarni.
No to jest od sieczkarni, tylko że to jest inny typ.
Ten typ tak ma.
Ten typ tak ma, tak, dokładnie.
<laughs> Dobra, Sylwan, żegnaj się z widzami, no.
Czyli co? Taki dżingielek na nowy rok.
<laughs> No piękny.
No. I pozdrawiam was bardzo. Trzymajcie się ciepło.
Również pozdrawiam, również pozdrawiam.
Trzymajcie się ciepło.
Dziękujemy. Hej!